Dzień dobry, znajdujemy się w hodowli Rudi Serre w Loksbergen. Rudi przeznaczył nam jednego gołąbka na aukcję charytatywną. Jest to gołąbek po jego najlepszym gołębiu rozpłodowym, Zwarte Witpen. Jest to samiec, który wydał trzecią samicę Belgii na średnim dystansie. Myślę, że naprawdę gołąb godny polecenia, ponieważ to jest taka unikatowa krew u, u Rudiego. Rudi, can you say something about this pigeon?
Yeah, this is a pigeon for my best breeder, the, the black white feather. He was the father of my second national uh, and also seventh national. Uh, this was the, uh, the third pigeon of three national races in two thousand twenty, and she was a very good one.
Can you show the wing of this pigeon? Also wing number. Zapraszam wszystkich na aukcję, licytację tego ptaka, ponieważ uważam, że naprawdę warto.